Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie drugiego dnia świąt. Z tej strony Kruszakus i dzisiaj, wiecie co, czekajcie chwilę. Aj! Poprawię sobie tylko mikrofon, dobra, będzie chyba delikatnie lepiej. Cholera, muszę sobie kupić porządny statyw, a nie to badziewie, które teraz mam, nie? Dobra, słuchajcie, na wstępie chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego z okazji urodzin Michałowi oraz Kacprowi. Mam ich dodanych na Facebooku, także wiem, że mam dzisiaj urodziny. No i wszystkiego najlepszego, ziomeczki. Oj, co tu się dzieje? A ja dzisiaj będę nagrywał kolejny odcinek serii, oj, serii o fuck, kurczę, ale zrąbałem. No kurde dalej, no fuck, ale spieprzyłem sprawę. Miała być beczka szmato i niestety poszło troszeczkę nie tego. A, zaciukałem się totalnie. Dobra, wiecie co, idę się zrewanżować. Haha, beczka szmato! Dobra, idziemy kolejnego szwagra ścisnąć. Kurczę, może delikatnie przykampię na dachach dzisiaj, bo będą jakieś beczki z zaskoczenia i w ogóle, aczkolwiek ktoś tam coś pisał, że... Oj. O, <laughs> haha, dostałem ciebie. Ktoś tam coś pisał, że bardzo możliwe, że na tym serwerze jest jakiś haker, także muszę być delikatnie powiedziawszy czujny. Oj, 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 co tu się dzieje? No kurde, czemu rozpieprzasz moją beczkę, kurwa jebany kretynie? Okej, dzięki, nie? No chodź. Fuck! Cholera jasna, nie z tej strony w ogóle rzuciłem. No dobra, ginę. No co za debil, nie? Widzi, że kurde jest beczka, kogoś z naszej drużyny jeszcze ją rozwala. Co za kurde, co za łby, naprawdę. To nie jest zbyt dobre, oj. No fuck, ej, co się stało? Dobra, czekajcie, dobra. Beczka szmaty! Hu, hu! Wow! Oj, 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 kurde, wytyfy. Dobra, muszę się <laughs> delikatnie wycofać. Za chwilę po mnie szwagier przyjdzie. O, pięknie. O, no i kurczę, nie za dobrze to wyszło. <laughs> Fuck. O kurde, oj. Dobra, szybko tam wracamy na miejsce. A, o kurwa, no co jest grane? Serio? Dobra, masz tutaj niespodziankę. No nie! Kurwa, no co za szmaciarz. Dobra, pocisnę cię zaraz. Albo nie! No kurde. Jeszcze... A, jeszcze kurde, smocza bazuka, piracki pistolet. Dobra, niech będzie. Macie tutaj beczka szmato. No, no kurwa mać! <laughs> Dobra, cokolwiek. <laughs> Chociaż to. No nie, serio, <laughs> jaki fail. Po prostu masakra. Zaraz, skampimy się troszeczkę, poczekam jeszcze na moją beczkę. O, no kurczę, nie wierzę, że nie dało się tego zabić. Jeszcze sobie tonika przyjebał, no co za frajer. Ej, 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 ej. Ziomuś, co to ma być w ogóle? Daj sobie może siana, co? Dobra, masz kurwa, dziwko jebana. Co oni sobie w ogóle myślą, nie? Że mnie zabiją? Pff, jeszcze czego. Kurde, ale tamten, gdyby nie ten tonik, to bym go jeszcze dopadł. No co za... Co za łajza. Dobra, ewakuujemy się.
Ewakuujemy się pięknym rocket jumpem, jak pokazało nam Nerwo w swoim poradniku. Pomysł mi niestety zajumał. Oj! Macie! <laughs> Beczka szmato! <laughs> Coś wam nie pykło, moje drogie szwagry. Dobra, czekajcie. Będzie tutaj ktoś? Dobra, jest ktoś. Muszę się delikatnie skampić. Dobra. Rzucamy beczkę? Beczka szmato, masz! A, cholera, nie zabiłem go. Dobra. Kurde, nie mam IEG, będę musiał troszeczkę się pilnować. No fajnie, no fajnie, kurde, fajnie, że mnie podleczyłeś, kurde. Co za łeb. O, o. Kurde, ten snajper się na mnie uwziął jakoś. Dobra, czekajcie. Rzucamy im beczkę. Bach! Pięknie! Uuu. A teraz... Fuck, kurde, ile oni mają tych, kurde. O fuck, no to jest po mnie, sorry. Nie da rady, nie da rady. O, chociaż, chociaż, chociaż. Haha! Pięknie, coś się przynajmniej udało. Rzucamy beczkę, albo nawet dwie. Nie będzie. Haha, beczka szmato! Ora, tego kurde nuba z Warfighterem tylko ściśniemy. Pff, leszcz totalny. Co ty sobie myślisz w ogóle? Gunner News. Gunner News? Co to ma w ogóle znaczyć? Dobra. Oj, oj, słyszę coś? A nie, to jeden z naszych. Dobra. To jedziemy kurde w plecy im pocisnąć to troszeczkę. Oj. Dobra. Masz beczkę. Ho, ho! O fuck, dobra. Trochę za dużo tych. Trochę za dużo tych szwagrów tutaj, więc się skampimy. O kurde, no. Ej, ten komandos się naprawdę na mnie jakoś uwziął. Ja pierdzielę, ten z tym defem tutaj siedzi. No. Ha! Dobra, niech ci będzie. A tego się uda? <laughs> Ale oberwał. Dobra, chociaż to. Uda się. A, dobra, zabili go, super. A czekajcie, beczka szła. O, beczka! Pięknie! Co tam, ziomuś? No kurde, nie wierzę, że spodłowałem. Dobra, ale tego dopadniemy. No co za frajer! Sobie tonika przyjebać, no jaka kurwa normalnie. Co za ciota. <laughs> Serio. Kurde. O, dzień dobry panu. Co tam? Może też sobie stonikujesz, co? Nie? Dobra, niech ci będzie. Dobra, ale tego dopadniemy. Kurde, jak się kiepska ta beczka weszła. O fuck, dobra. Zginąłem, no nie ma co. 23 level na 16, ale niech ci będzie, ziomek. Będziesz miał teraz beczkę? Podwójną? Ho, ho! Dobra, gdzie oni są? Gdzie jest ten szwagier? A, ten tutaj. O, Warfighter noob. No, ale kurde, spierdoliłem. Cholera. Bywa, trudno się mówi. No już widzę, że kurde A czekajcie. No! Kurde. <laughs> Uhuhuhu, co jest, ziomek? Masz. <laughs> Ja tak, porządna rozpierducha z samego rana. Kurde, tam się tam skampił, widzę ostro. W ogóle chłopaki, powiedzcie mi, jak się podobają wam moje nowe miniatury? Jak ostatnio parę osób nawet komentowało, że mam bardzo przyjemne miniaturki na filmach ostatnio. I powiem wam, że zatrudniłem właśnie grafika. Starego, dobrego kumpla. Koleś nazywa się Kotlet. Ma swój nawet kanał na YouTube, jak się ostatnio okazało, który nazywa się boter.pl, coś w tym stylu. Tak, boter.pl. No nie wiem, troszeczkę muszę zapłacić mu za każdą miniaturę. Ale w zasadzie jest na każde zawołanie. Zawsze mi przygotuje jakieś miniaturki fajne. Także kanał teraz bardzo przyjemnie nawet wygląda. O, piękna beczuszka. O, i volley shot. Super. Może wiecie co? Rzucę tam pijacką beczkę. Rzucę. O, dobra. O, pięknie. Ładnie mi go podbiło, o, ale muszę się troszeczkę skoncentrować. Cholera jasna. Delikatnie dzisiaj... Kurde, delikatnie dzisiaj lamię, niestety. Czego się spodziewać? Wiecie co? Wiecie co? O, czekajcie. Ja mu tutaj... Masz tutaj. Masz tutaj, ziomuś. Masz. <laughs> Co ty na to? O. Uuu, widzisz, szwagier, się uwziąłeś trochę. Kurde, ile tych granatów tutaj, nie mam. Oj, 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 dobra, Kruszaku, skoncentruj się. Oj, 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 oj. Co tam, panie z DF-em? Coś ci nie pykło chyba. Przykro mi bardzo, czekajcie, jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila. No, kurde, ten z tymi BS-ami po prostu szaleje. A dlaczego nie mogę się ruszyć? A. Ach, te murki, murki OP. Dobra. Pociśnięty, normalnie ściśnięty jak worek mosznowy. Na filmie pornograficznym. O! Ktoś ma wyjątkowo wysoki poziom ten leczenia. To jest... To mi się podoba, nie? To jest pro. O! Co tam, szwagier? Skampiłeś się? Coś ci chyba nie wyjdzie. O, fuck. Dobra. Piracka beczka. Musi być. Ło. O, to jest ten kuwa szmaciarz, który stonikował. Dobra, masz ti baga. <laughs> O. Kolejny szwagier. No kurde, nie wierzę, że nie weszło. Dobra, ale przynajmniej to weszło. Kampimy, chłopcze, co? O, fuck. Podbijemy go troszeczkę sobie. Dobra, super. Jeszcze beczuszka tutaj. Wybuchnie? O, kampimy, kampimy. O, dobra. Fuck, spieprzam. O, zginę, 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 zginę. No kurde, fajnie by było, gdyby ktoś podleczył, nie? Nie, nie podleczył, nie? Ja pierdzielę, po prostu teraz taki nie... Kurde, no fuck! Kurwa, takie nieogary teraz, kurwa, wszędzie grają, że po prostu żal dupę ściska. A przepraszam, zaraz, zapomniałem. Ostatnio grałem na samych wysokich poziomach, więc mogłem trochę na... No kurda, nie wierzę. Że mogłem troszeczkę na jakieś leczenie liczyć, niestety. Dzisiaj rano wstałem po... Dobra, czekajcie, wiecie co, dwie beczki masz, kurwa, beczka szmato, kurwa jebana. No nie wierzę, nie wierzę, że mi ktoś zajebał tego killa.
Stałem dzisiaj po tej świątecznej wyżerce. Miałem straszną sraczkę, także wybaczcie, nie? Jak ja mam sraczkę, to nie mogę grać na wysokich poziomach. O, ostatnio na przykład Leniwy właśnie zwrócił uwagę, że często to jest problem właśnie tych youtuberów z BFH. Jak się ma sraczkę, jak się ma jakieś problemy zdrowotne z trawieniem i tak dalej, to po prostu zapomnijcie, że będziecie mogli coś nagrywać na wysokich poziomach. Kurde, to jest niewykonalne po prostu. No i dzisiaj po prostu, kurde, tak mnie cisnęło po prostu, żeby iść na klopa, ale cholera, stwierdziłem, że muszę coś nagrać, bo inaczej po prostu mnie zabijecie. No i kurde, no tak to... Dobra, czekajcie. Co tam, ziomek? <laughs> Dobra, rzucamy piracką beczkę za chwilę. Dobra, temu? Bo nie ma drzemu! Ora, chodź tutaj, ziomek. No, co się wstydzisz? No kurwa, dalej. Czemu nie mogę uruchomić Legita, no? Nie, dziwne. O, fuck. Akurat kiedy przeładowuję, no. Szwagier mi wyskakuje prosto pod lufę. Zły timing. O, tutaj jakieś szwagry są. Dobra. Wskakujemy na dach. Uda się? Nie, nie uda się. Dobra. O! Wygraliśmy. Dobra, zajebiście. Fair play is gay. Najlepszy gracz. Zobaczymy, czy będzie jeszcze jedna rundka na tej mapie. Dzisiaj będzie dłuższy komentarz. W końcu są święta, prawda? Także... No, nie mówcie, że nie pokazało tablicy no kurde, pewnie byłby jakiś epicki wynik. Postaram się następnym razem pod koniec rundy pokazać tablicę wyników, żeby było wszystko wiadomo. Balance Teams? Ta, jasne, mam wychodzić z gry specjalnie dla ciebie. Kurde, ciesz się, że jesteś w moim komentarzu. Yeah. Tej, właśnie! Kiedy to było? 19 kwietnia? Bonus BGC walczył na jakiejś gali w Poznaniu. Oczywiście w drugiej rundzie się poddał. Nie, wiecie co, jeżeli ktokolwiek nie widział tej walki, Bonus BGC ogólnie na tym swoim kanale Pozdro 600 TV na rejonie wrzucił nagranie z tej... O, czekajcie, wrzucił nagranie z tej walki. No po prostu, oj, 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 czekajcie, będzie jeszcze piracki kek i... No, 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 wybuchnij! No, no, no kurde, nie wybuch, nie wybuch. No, trudno. Ja nie wierzę, jeżeli ktokolwiek, kto trenowałby chociaż miałem jakieś 2-3 tygodnie, wyszedłby do walki z takimi umiejętnościami technicznymi, no to kurczę, chyba by ewidentnie wskazywało na to, że to jest jakiś troll i kompletnie nie trenował. I niestety chyba tak było z bonusem BGC, bo po prostu to, co on tam zaprezentował w tej walce, no wiecie, no ja nie walczę, nie? Nie będę ukrywał, że nie wiem. O, fuck! Dobra, czekajcie, tego szwagra tutaj trzeba ścisnąć. On już po prostu mi napsuł krwi dostatecznie dzisiaj. Ja nie ukrywam, że ja nie walczę, nie? Ale kurde, mam jako takie pojęcie, chociażby już z samego oglądania i wiem, że ciosów młotkowych nie wyprowadza się w stójce, tylko w parterze. No ale kurczę, bonus BGC po prostu jakaś nowa strategia. Przepraszam, to nie są... On nie wali, wiecie co, to jest bonus BGC, on nie wali ciosów prostych, on po prostu wali, jak to się mówi, wali luje, kurwa, oj. O, szwagier sobie wyleciał w powietrze. On po prostu wali luje z całej epy. O, no a pierdziele, taki to, tak, tyle ci przyszło z tego tonika.
Tyle samo co bonusowi, kurde, z tych paru miesięcy treningów. <laughs> Fuck. Po prostu, nie, dla mnie to jest masakra, żeby w ogóle coś takiego prezentować. A, dostałem balistika, pięknie dostałem. Bardzo ładny, bardzo ładny zresztą z timingiem. Kurde. Ziomek. Ziomek, pokaż, że coś potrafisz, a nie tylko tonikować. Chodź, podrzucimy cię, ta... Wolisz o, dobra, jeszcze masz tutaj jednego teabaga. Za te kurde wszystkie toniki, które mi wjebałeś prosto w twarz. Yeah. Nie ma takiego bicia, nie, a przepraszam, nie ma takiego tonikowania, nie? Walczysz jak mężczyzna, a nie jak pizda. Mówi to facet z pirackimi beczkami. Ta. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Szwagier, daj sobie spokój może, o. To jest chyba ten sam, dobra, rzucamy beczkę. Dobra, zginął, nieważne. Tyle po nim. Teraz poszukamy, o. Ho, ho! Pewnie ci się to nie spodobało, co szwagier? No tonika se przyjeba, dobra. Beczka, szmato, masz. Ciekawe, czy coś napiszę. O, chyba nie. Dobra, jaki jest wynik? O, fuck, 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 kurwa, ale się zagapiłem, cholera. Dobra, a uda się go zabić? Nie uda się, kurwa, się zagapiłem w pizdu. Dobra, oj, wynik jest kiepściusieńki. Już ja się bałem po prostu, że ten serwer opustoszał. No to ostatnio często po prostu, jak ostatnio próbowałem nagrywać jakiś odcinek specjalny, o fuck. Kurde, co on tak bije? No wy, ty, serio. O fuck. Dobra, trzeba się troszeczkę skampić. Dobra, fajnie było, gdybyśmy podleczył koleś. No podlecz, podlecz, podlecz. No kurwa, co za ciota. Dobra, ja pierdolę. Który to jest poziom, kurde? 18 i koleś... Nie, 18 poziom i kurde leczenia na drugim poziomie. Po prostu profesjonalny soldek. Dobra, skampimy się na górce, może przynajmniej jeszcze... O, jeszcze przynajmniej jakieś beczki rzucę. O, będzie... Kurde, spóźniona delikatnie. Nie wiem, ostatnio jak tylko wchodzę na jakieś serwery, ja próbowałem na przykład nagrać na pierwszy dzień świąt jakiś odcinek z BFH, bo wiem, że pewnie chcieliście bardziej BFH niż na przykład Team Fortress. To przez godzinę próbowałem znaleźć jakiś sensowny serwer. W ogóle spotkałem Placka. Niestety musiałem wyjść, bo kurde mam... Ładna beczka. Beczka szmato! No, przepraszam. O, ten sobie tonika przywalił. Dobra. Chociaż, no kurde... O, nie udało się, kurde, no. Ja pierdzielę, wszedłby troszeczkę ładniej ten shotgun, to by był ładny Airborne Assault. Spotkałem Placka i niestety musiałem wyjść szybko z serwera, bo jak tylko zacząłem, że jest ten Coastal Clash, kurde, dzienny z rakietą, to musiałem z miejsca wyjść. Po prostu szajba. Nienawidzę tej mapy. A potem jak próbowałem znaleźć jakiś serwer, to przez cały czas jakieś, kurde, niezbalansowane drużyny. Dobra, czekajcie, tego kolesia, kurwa, tego kolesia, a nie, zaraz to była tylko asysta. Jak po prostu zobaczyłem, no kurde, co on tak dobrze celuje, no. Jak zobaczyłem po prostu, jakie mapy były, to oj, czekajcie, będzie beczka szmato! No kurde, spudłowane totalnie. Dobra, chuj.
Ło! Co jest, ziomuś? Długo nie postałeś. Po prostu jak zobaczyłem, jakie mapy były, przez cały czas Seaside Skirmish, Wicked Wake i cała reszta tego totalnego gówna, a potem po prostu jakieś niezbalansowane serwery, to stwierdziłem, że mam tego dosyć, po prostu poszedłem nagrywać Team Fortress 2. Ale dzisiaj, jak widzicie sami, z samego rana, o! Mamy kurczę kolesia z zamrażalką, zajebiście. Będzie przynajmniej jakaś zabawa. Niestety nie mam IEG, będzie przyjebana. Przepraszam, nie, to nie będzie zabawy, będzie przejebana. No to w takim razie będę mu przez cały czas rzucać pirackie beczki prosto w ryj. Będzie fajnie dla niego. Naprawdę. Dobra, o, to jest kurde jakiś szwagier z Warfighterem. Dobra, idziemy na niego. Ajajajajaj. Rocket jump! Idziemy, o, mamy kurde, proszę, proszę, o. Ej, ja też cię potibaguję. <laughs> Nab. <laughs> To odezwał się, kurde. Płacz dalej. Dobra, czy my coś tutaj robimy? Chyba nie. Dobra, idziemy dalej. Może uda się kogoś zaskoczyć z beczki? A może i nie. O, będzie jakiś balistik? Nie. Może będzie balistik jeszcze raz? Nie, nie będzie. Dobra, trudno. Idziemy z tej strony. Ktoś tutaj jest? Nie, nie ma. Dobra, to w takim razie... Czekajcie, czekajcie, tylko pójdę dalej i... Beczka szmaty! Kurde, no nie wyszło. Totalnie zlamione, totalnie zlamione, totalnie nie wypał. Fuck. Dobra, tego ciśniemy. I... Tu. Ha! Pięknie. To mi się podoba. O, jakiś tam szwagier się skampił. O, piracka beczka! Beczka szmato najszybciej. Huhu! Pięknie. Kurde, wiecie co? Ja troszeczkę VP-ków postaram się zebrać na to konto chyba i kupić sobie ten jakieś workbenche, żeby mieć no kurde, ten przez cały czas. O, ho, ho. Nie wyszedł ci tonik, ziomuś. Dobra, o. Kupię sobie dodatkowy pocisk w bazuce, bo to się to chyba będzie bardzo przydawało do detonowania beczek. Bardzo nawet. Albo do dostawania takich fajnych killi, jakie robił Hendel, czyli jeden wyskok z bazuki, a drugi wyskok, a czy ten, no wyskok z bazuki, a potem, uuu, ładnie. Jeden wyskok z bazuki, a potem od razu ten, Airborne Assault. Też z bazuki. A do tego potrzebne są dwa pociski, których ja nigdy nie byłem specjalnym fanem, także. Także wiecie, niestety nie mam tych, o! Da się coś tutaj skombinować? Dobra, chwila, uda się. No! Ha! Zabity. 3 versus 1. Okej, dobra. O, już wygraliśmy, dobra. Wiecie co? 17, nie, 18 minut za krótko. Zrobię jeszcze jedną rundkę. Jeżeli tylko się uda. O, super. Zresetowano nawet. Może być. Nie będę się obrażał. Obrażał za kolejną rundę na tym pięknym serwerze. Zbalansowane drużyny, powiedzmy. Dzisiaj będzie taki specjalny, dłuższy komentarz. Pogrywajki z Kruszakusem. Coś w tym stylu. Yeah!
Kurde. Ostatnio było właśnie mniej jakoś tego BFH na moim kanale. Tak jak zresztą obiecałem. Ale nie wiem, od razu, kurde. Od razu jak tylko zapowiedziałem, że będzie więcej, znaczy, może nie mniej BFH, kurde, właściwie popatrzcie na to. Jakbyście zobaczyli na mój kanał sprzed roku, to w zasadzie ilość, o, czekajcie, o, a cholera, dobrze, że nie rzuciłem pirackiej beczki, ale teraz rzucę. I spierdoliłem, no kurde, jak blisko poleciała, no. Jakbyście patrzy... O, szwagier, chodź tutaj do mnie. A czekajcie, rzucam mu beczkę. Jakbyście popatrzyli na mój kanał sprzed roku, to w zasadzie, teraz wybucha ta beczka. No, dobra, chwila, muszę go zabić. Muszę go zabić w wodzie. Ajajajajajajajajaj. Dobra, jakbyście zobaczyli na mój kanał rok temu, to w sumie ilość filmów z BFH jest teraz przez cały czas większa niż było to rok temu. Ale po prostu dodaję jeszcze inne gry, bo mam teraz znacznie lepszą sytuację z komputerem, lepszą sytuację z internetem, delikatnie lepszą, ale lepszą zawsze. Bo wtedy na przykład 15-minutowe filmy mi się wgrywały, proszę was, 5 godzin. Teraz trwa to po prostu jakieś półtorej. Także mogę po prostu wrzucać więcej materiałów. Staram się to robić bardzo regularnie i w ogóle. O, czekajcie, będzie... Beczka szmato! Ho, ho! <laughs> Także wiecie, jestem w stanie po prostu nagrywać więcej ogólnie, nie tylko z BFH, ale także... Uuu, ładny volley shot. O, masażyk pleców. Dobra, super, delikatnie zlagowało te ścinki podczas nagrywania. Oj, fuck. Ojajajajajaj. Co jest, ziomek? Chodź do mnie, chodź do mnie, szwagier. O fuck. Dwóch na jednego, no nie. Ha! I tak go zabiłem. Po prostu jestem w stanie teraz więcej nagrywać, no to macie teraz więcej filmów, ale nie tylko z BFH, tylko też z innych gier. Na przykład w zeszłym tygodniu było tych filmów chyba, nie wiem, 8 albo 9, coś koło tego. A nie wiem, jeszcze parę tygodni temu, w zasadzie w zeszłe wakacje mieliście z polskich, oj. Mieliście z polskich filmów tylko na wieży, nie wiem, 4-5 tygodniowo? Maksymalnie, a teraz jest po prostu zupełnie inaczej. Jeszcze mam drugi kanał anglojęzyczny, prawda? Także też muszę się delikatnie zajmować. No ale, przecież kurde, jest przez cały czas materiał. No chyba całkiem niezłym poziomie. O, tutaj szwagier, dobra, wiecie co? Idę się skampić mu na górce. Dobra, uda się coś zdziałać. Nie, kurwa mać, nie wyszedł rocket jump. Dobra, ja pierdzielę. Także byłem troszeczkę zdziwiony negatywną reakcją paru osób, że a, Kruszakus, czemu nie ma BFH? No przecież jest BFH. Mówiłem po prostu, że będę ograniczać. Koniec końców, znaczy ograniczyłem proporcje BFH do innych filmów na kanale, <laughs> a wychodzi tak czy siak na to, że jest tego przez cały czas całkiem sporo. No cóż, mam trochę więcej czasu, żeby nagrywać, nagrywa mi się wygodnie, no to tak to wygląda. A, czekajcie, może pomogę komuś z beczką? Nie, nie pomogłem. Trudno. O, szwagier z laserem, o, popatrzcie, wygląda jak tysiaczek.
O, przepraszam, beknęło mi się. Świąteczny... O, szwagier. Idziesz, kurde. Idziesz. Chodź tutaj na mnie. Chodź. O, fuck. Dobra, wiecie co? Piracka beczka. Uiii. Sam się chyba zabił. A nie. <laughs> Lol. Złe użycie bazuki, chłopcze. Ale przynajmniej ogarnia, chociaż delikatnie to. Oj, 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 oj. Co my tu mamy? Fuck. Dobra. Nie uciekniesz, ziom. Nie uciekniesz. Słuchajcie, właśnie co ja chciałem powiedzieć. Dowiedziałem się ogólnie. A czy już parę... Oj, to nasz. Dowiedziałem się jakiś czas temu, że podobno jest, że Tesu zapowiada, że być może na tym swoim poprzednim kanale. Oj, kurde, ten koleś nawet nie najgorszy jest z tym RPG. A ja mu zaraz pokażę, kurde, prawdziwego prosa, no. Ha! I co na to, ziomuś? Co na to? Więc Tesiaczek zapowiedział, że być może nawet wróci do BFH. Także kurczę, jeżeli chcecie jeszcze w ogóle więcej BFH, bo jak teraz Hendel odszedł, no to kurczę, no to wiecie, co macie robić, nie? Możecie mu napisać jakieś wiadomości fajne.
Tesu, błagam! Wróć do BFH, bez ciebie to już nie to samo! Tylko został nam Kruszakus, on jest do dupy i przez cały czas przeklina i w ogóle.
Kurwa. Dobra. No dobra, nawet ci ładnie wyszedł ten kill. Powinienem się, kurde, zorientować, że on przez cały czas będzie, kurde, kampić za tą. Uuu, ale kiepski rocket jump, chłopie. Patrz, kurwa, no. Dobra. Ech. Także wiecie. Chcecie więcej BFH? Wiecie, kogo macie <laughs> namawiać do tego. <laughs> Lol. O, a. Ziomek, chodź tutaj do mnie. Co tam się kampisz? O kurde, zmarnowałem tylko beczkę. Gdzie on jest? No do cholery. Aha, tutaj jest. Uuuu, <laughs> dopadliśmy ciebie. Kurde, ale zajumają nam flagę. Zajumali nam flagę, no nikt kurwa nawet tego nie pilnuje, serio. Co za ludzie, dobra, 2 do 1. Ale to my tak czy siak, kurde, przez cały czas mamy. Mamy przewagę chyba delikatną. No to w takim razie trzeba zamknąć tę rundę, póki jeszcze jest czas, dobra. Ui, ui. O fuck. Dobra. Chodź tutaj, chodź do mnie, szwagier. Jeden, no kurwa. Dobra, ścisnął mnie niestety. Private Graves. Co to w ogóle jest? Nie ma, ale zabił mnie już parę razy, co mi się bardzo nie podoba, ale teraz go do... Nie. Kurwa, ten spam granatów, jak to jest wkurzające. Chodź tutaj. Uuu. A, jeszcze jedna leczka. Żeby po prostu do... Oj, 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 fuck, kurde, muszę się... Czemu nie mogę się ruszyć w ogóle? No co jest grane? Dobra, skampiliśmy się delikatnie. Tu, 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 tu. O, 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 tam szwagier ma mało hapsów. Da się jakiegoś balistika złapać? Chyba nie. Trudno, dobra. Tutaj rzucamy beczkę. Boom, yeah! Chodź tutaj, kurde. O, fuck. Kurwa, te granaty wszędzie. Dobra, wiecie co, robimy wjazd na chatę? Albo lepiej nie. Teraz. Woo! Fuck! Miał IEG czy co? Nie wiem. Ale moja beczka została pożarta. To niedobrze.
Chwila, no, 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 chodź tutaj. Ła, volley shot, super. Yeah. O kurde, znowu te granaty, ja pierdzielę. I to ma być niby nerf, tak? A pierdolcie się EA, naprawdę. Idźcie ssać pały. Wy i te wasze, kurde, głupie nerfy, bezsensowne i, kurde, chujowe stroje. Jesteście do dupy. Dobra. Chodź tutaj. O! Czekajcie, ale teraz... <laughs> Calculated normalnie. <laughs> Po prostu pięknie. O, ale outplay, te place'y. Aby tu Nervarien powiedział. Dobra. Uda się go zabić. A, jest, poszło pięknie. Kurde, ja. Uuu. Kurde, no nie wierzę, albo dali heala akurat w ostatniej chwili. No, nie wierzę, że go jeszcze nie zabili, no kurde. Strasznie oporni są w zabijaniu. Uuu. Ja pierdzielę, jaki ten komentarz jest randomowy, naprawdę. Ale wiecie co, naprawdę dzisiaj na nic innego nie było mnie stać. Po prostu randomowa rozgrywka. Beczka szmato. Beczka szmato zawsze była randomowa, prawda? A, kurde, no nie wierzę, no. Dajesz, no. No, jest volley shot, zajebiście. Da się tutaj kogoś zabić? Są na jakieś szwagry do ściśnięcia? Dobra, jest. Pięknie, beczka szmaty. Idziemy jeszcze tutaj dorzucić. Buch! Cholera, nic nie wyszło. A, no cóż, proszę bardzo. Taki kill za winkla. Dobra. Chodź tutaj. Fuck! Cholera, zabiją mnie. Kurde, no nie wierzę. Udało mu się. Udało mu się tym razem. To jest jakiś pros widać ewidentnie. Cholera. Shotgun na daleki zasięg. Szwajcar. Szwagier ze Szwajcarem. Ho, ho. Ale zaraz, a, go kurde zaskoczymy tutaj. A, nie, czekajcie, już nie żyje. A, nie, jest tutaj. Chodź tutaj. Masz, kurde, masz! Poczuj moc Kruszakusa. O, co my tu mamy? Dobra, chwila, wiecie co masz tutaj, beczkę. No kurde, no. Dobra, chuj. Gdzie on tam poleciał? Juhu! Gdzie pan poleciał? Dobra, nieważne, poleciał w pizdu. Teraz tego szwagra to jeszcze zabijemy. Albo i nie. Co tam, ziomuś? Coś nie pykło znowu? Nie szkodzi. To tylko Kruszakus. O, czekajcie, idzie na nas szwagier, beczuszkę mu zostawiamy i... Kurde, nie wszedł w nią, no nie wierzę. O, ktoś przy okazji... O. A tam przy okazji ktoś wszedł na moją beczuszkę. Kto? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Zniknął? No dobra, niech ci będzie, szwagier. Tym razem ci odpuścimy. O, dzień dobry panu. Jeszcze po drodze T-bag. Chwila, beczka. Chodź tutaj do mnie. Ha! Nie pomoże ci ten RPG.
Ha, ha, ha! Gdzie jesteście, szwagry? Uuu, cholera, uda się go zabić? Nie? Dobra, pieprzyć to. Jeszcze 40 sekund do końca rundy. Trzeba to jakoś fajnie rozegrać na sam koniec. Jakiegoś ambusza zrobić. Idzie ktoś na mnie, idzie szwagier z dynią, kurde, zamiast bazuki. Kurde, on ma jeszcze widgeta z przyspieszeniem? Boże, co za noob. Dobra, ściśniemy go. Ja pierdolę. Wszystkie te widgety i na co ci to wszystko? A? Dobra, masz tutaj beczka szmato! Dobra, a giniesz, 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 giniesz. Uuu, uda się go zabić, uda się go zabić. Dobra, nie, może nie. Ach, kurde. Tak blisko. Dobra. Koniec, moi drodzy. 28 minut. Mam nadzieję, że się wam spodoba ta cała rundka, ten cały komentarz, troszeczkę randomowy i w ogóle znowu nie pokażą wyników. No trudno. Do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!